Cześć, zapraszam na dzisiejsze spotkanie, <laughs> wow, ale powiedziałam oficjalnie, na dzisiejsze czytanie, na dzisiejsze spotkanie dotyczące naszego czytania. Jest to spotkanie dla wszystkich moich subskrybentek i subskrybentów. Jeżeli coś Cię przyciągnęło do tego czytania, to zdecydowanie bardzo zapraszam, żebyś została czy został. Jest to czytanie pod tytułem Energie sprzyjające i niesprzyjające wokół mnie. Więc w dzisiejszym czytaniu nie ma potrzeby wybierania grupy. Otworzę karty dla całej mojej społeczności, dla wszystkich moich subskrybentów i subskrybentek oraz osób, które trafiły tutaj może z przypadku albo pierwszy raz. W takim razie jak najbardziej zapraszam do subskrypcji. I otworzę kilka kart na energię sprzyjającą i kilka kart na energię niesprzyjającą, na energię sprzyjające i niesprzyjające. I te karty pokażą różne właśnie energie, które są wokół całej mojej społeczności, czyli każdego z Was. Jeżeli coś Cię przyciągnęło do tego wideo, to zapraszam, żebyś została. Wiem, że już to <laughs> powiedziałam, ale chodzi mi o to, że to będzie generalny, ogólny przekaz, czytanie tak zwane ogólne, czyli zastanów się, co z tego z Tobą rezonuje i pamiętaj, że karty mówią bardzo ogólnymi metaforami. Mamy tylko 78 kart w tej talii i 78 kart próbuje opisać całą rzeczywistość każdego z nas. Dlatego jest to niesamowite narzędzie, które mówi ogólnymi metaforami. I drugą stroną tego czytania, a raczej trzecią, pierwszą są karty, drugą jestem ja, która je interpretuje, a trzecią jesteś Ty, która czy który interpretuje to kolejny raz w związku ze swoją konkretną sytuacją. Więc zobaczmy. Energie sprzyjające i energie niesprzyjające naokoło Ciebie w tym momencie, w tym momencie. Ok. Bardzo, bardzo ciekawe. Po lewej stronie mam energię sprzyjające. Po prawej stronie mam energię niesprzyjające. I opiszę każdą z kart. Każda z kart to jest jedna z energii. I teraz te energie wszystkie mogą dotyczyć Ciebie, albo może możesz stwierdzić, że niektóre z tych energii dotyczą Ciebie, a inne nie.
Zaczynamy. Zacznę od góry i będę opisywała najpierw lewą stronę, czyli energię sprzyjające. Co Ci sprzyja, to jest energia działania. Energia działania i energia wzrastania. Naokoło Ciebie pojawiają się, czy będą pojawiać się sytuacje, które popychają Ciebie do przodu. Popychają Ciebie, żebyś zmieniła coś w swojej rzeczywistości, zmienił coś w swojej rzeczywistości, zmienił miejsce, zmienił miejsce pracy, zmienił, nie wiem, miejsce zamieszkania. Coś jest już jakby starego, rzeczywistość ciągle się zmienia, nieprzerwanie, prawda? I non-stop pewne sytuacje się starzeją, już nie chcemy być w pewnych sytuacjach. I te energie w tym danym teraz okresie czasu, w którym znalazłeś to czytanie, bardzo Ci służą do tego, żeby właśnie podjąć kroki dotyczące zmiany. Więc jeżeli stoisz na tej krawędzi i stoisz, i stoisz i nie zmieniasz, nie zmieniasz, nie zmieniasz, to teraz jest ten moment, kiedy poczujesz bardzo duży przypływ mocy do zmiany i do popchnięcia rzeczywistości naprzód. To może być ktoś pojawiający się, który Ci w tym pomoże. Albo to może być jakieś wydarzenie, które Cię za przeproszeniem kopnie w tyłek, czyli na przykład zostaniesz zwolniona. Ale nie odbieraj tego jako negatywną rzecz, dlatego że rzeczywistość chce Ci pomóc się przenieść na kolejny poziom Twojej rzeczywistości. Czyli jeżeli zostaniesz zwolniona, zwolniony i pomyślisz sobie, kurczę, ale dlaczego teraz? To rzeczywistość chce Ci pokazać, że Ty masz się gdzieś przemieścić, że to już koniec tego projektu, że teraz pora zacząć nowy projekt. Więc rzeczywistość będzie chciała Ci pomóc. Więc to może być postać jakiejś osoby, która Cię będzie chciała popchnąć do przodu albo zainspirować, a może to być właśnie kopnięcie, kopniak w 4 litery. A może to być na przykład jakiś projekt, jakiś taki zaczarowany dywan, na który musisz wskoczyć, czyli pojawi się tak zwana jakaś okazja, jakaś szansa. Wyjedź tu, zrób to, pojedź tam, złap tę szansę. Złap tę szansę.
Na zrobienie czegoś, i może Ci się wydawać, o nie wiem, czy to zrobić, nie wiem, czy tam pojechać. Zrób to. To właśnie teraz się pojawi w Twojej najbliższej okolicy energetycznej i nie wiesz pod jaką postacią. Tak jak Ci mówię, może być osoba, może być sytuacja, która na pierwszy rzut oka wydaje się negatywna, albo to może być jakiś zaczarowany dywan, który Cię przeniesie, czyli jakiś projekt, jakaś sytuacja. Przechodzimy do kolejnej karty, czyli mamy króla monet. Jest to pan siedzący z monetą, więc pozytywna energia. To jest ktoś, kto jest możliwe, że zamożny, albo ma jakiś taki wpływ społeczny, wpływ na jakąś rzeczywistość, w której się znajdujesz. To może być Twój ojciec, Twój szef, Twój partner, ktoś, kogo Ty postrzegasz jako osobę taką właśnie pełną wpływu albo pełną nie mądrości, ale właśnie wpływu i ta osoba wie, jak ogarnąć rzeczywistość, jak po prostu się nie wiem, zabrać do pracy. Ta osoba jest sprzyjającą energią w Twojej rzeczywistości. Pamiętaj, że te karty wszystkie mogą być połączone, ale nie muszą. Więc to mogą być osobne energie, osobne wpływy, a to może być jeden duży wpływ na Twoją rzeczywistość. Czyli jeżeli masz poczucie, że o, u mnie to się wszystko łączy, że to jest ten pan, który mnie przeniesie na ten inny level, to tak może być. Ale jeżeli tu mamy pana osobno, a tutaj coś, co Cię przeniesie na kolejny level osobno, to też tak może być. Więc pamiętaj, żeby zostawić tę opcję, że to wszystko jest osobne, albo że to wszystko jest razem. Kolejna sytuacja, więc mamy tego pana, czyli jakiś pan w Twoim otoczeniu, ten pan jest silny, ten pan jest wpływowy i ten pan jest dobrą energią, ma dobry wpływ i coś ma Ci do zaoferowania, coś ma Ci do nauczenia, do podpowiedzenia. On jest kimś ważnym. To jest pan, którego Ty postrzegasz jako ktoś taki ważny, wpływowy, może też spokojny. Tak go rozpoznasz. Kolejna karta pozytywnej energii w Twoim otoczeniu to jest to karta świata. To znaczy, że świat stoi przed Tobą otworem. Nie ograniczaj się. Nie ograniczaj się na przykład w podróżach, w szukaniu pracy na przykład za granicą, w szukaniu jakichś okazji zagranicznych, w podróżach zagranicznych, w poznawaniu ludzi z zagranicy, w przemieszczaniu się. Nawet jeżeli nie mówimy o zagranicy, to w przemieszczaniu się generalnie w terenie.
Wyjdź spoza swoich przyzwyczajeń, wyjdź spoza swojej strefy komfortu, wyjdź spoza swojego takiego trójkąta bermudzkiego, w którym przebywasz. Jeżeli Twoja rzeczywistość to jest praca, dom i nie wiem, gdzieś tam koleżanka, wyjdź spoza tego trójkąta i spróbuj czegoś nowego, wyjdź z kimś nowym, poznaj kogoś nowego. Jeżeli da radę podróżować, gdzieś pojechać do innego miasta, do innego państwa gdzieś, to to zrób, bo to jest Twoja szansa. Więc kwintesencja tej karty to jest pozytywna energia wokół Ciebie, to jest energia łatwości przemieszczania się i energia poznawania nowości. Czyli energia nowości. To się, znowu mówię, może wszystko się wiązać. Może ta zmiana wiąże się z faktyczną zmianą przestrzeni, zmianą miasta, zmianą państwa, zmianą miejsca przebywania. A może to są dwie różne rzeczy. Ale jeżeli masz okazję gdzieś pojechać, to skorzystaj z tego, dlatego że to powiększa Twoją świadomość. I też jeszcze jedną rzecz dodam. Osoba, która Cię wyciąga z domu, wyciąga z Twojej strefy komfortu. Ktoś powie, chodź idziemy do, nie wiem, do muzeum, chodź idziemy na spacer. Nie odmawiaj tej osobie. Ta osoba jest dobrym wpływem. Ta osoba jest dobrym wpływem, czyli osoba, która Cię wyciąga z Twojej strefy komfortu, czasami może być zdenerwowana, ale idź z nią, bo ta osoba bezpośrednio ma na Ciebie dobry wpływ w tym momencie, albo ta osoba Cię zabierze w miejsca, które będą dla Ciebie miały dobry wpływ. To może być ktoś z rodziny, to może być koleżanka, to może być ktoś, kto Cię challenge'uje, czyli kto stawia Ci jakieś wyzwanie. Typu, nie wiem, szef może powiedzieć, jedziesz na delegację do innego miasta i Ty pomyślisz sobie na przykład, nie chcę, ale może właśnie warto z tego skorzystać. Nie może, ale na pewno warto z tego korzystać i warto dać się popchnąć temu komuś, żeby Cię wrzucił na jakieś nowe wody. Przechodzimy do negatywnych, a raczej niesprzyjających, może to nie są negatywne, tylko niesprzyjające energie. Pojawiają nam się tutaj dwie postacie pań, kobiet. To mogą być dwie różne kobiety, dwie odrębne, osobne kobiety, a może to być jedna kobieta w dwóch wymiarach. Więc mamy, jeżeli to są dwie osobne kobiety, posłuchaj i sama zadecyduj, czy sam zadecyduj. Jedna kobieta może być spod znaku wody, a druga kobieta może być spod znaku powietrza.
Lub też jedna kobieta może być w jakimś kontekście romantyczna, a inna kobieta może być w jakimś kontekście logiczna. Czyli na przykład ktoś z pracy i na przykład ktoś, nie wiem, z jakiegoś kręgu znajomych. Romantyczna albo taka, wiesz, emocjonalna. O, tak to nazwijmy. Romantyczna, emocjonalna. Jedna kobieta to może być na przykład ktoś właśnie z pracy, ktoś z jakichś studiów, z jakiegoś kręgu zainteresowań, albo ktoś, jakaś koleżanka, albo jakaś dziewczyna znajomego, albo jakaś trzecia osoba w związku, prawda? Jakiś wiesz, trójkąt dziwny, emocjonalny. Więc generalnie jakieś kobiety naokoło ciebie mają w tym momencie, kiedy to oglądasz, niesprzyjający wpływ. Jak sobie możesz z tym poradzić? Nie siłuj się z nimi, nie przepychaj się z nimi, tylko znajdź sposób, w jaki możesz się wycofać. Czyli nie bądź ekspansywna, nie bądź natarczywa w sposobie radzenia sobie z tymi kobietami. Nie bądź, raczej nie stosuj strategii typu powiem im, co o nich myślę, powiem im, że nie chcę z nimi spędzać czasu, powiem im, żeby sobie poszły. Raczej wycofaj się i po prostu zastosuj strategię milczenia, strategię udawania, że nic się nie stało, strategię wycofywania się z konfliktowej sytuacji, a nie brnięcia w konfliktową sytuację i tak jakby stawiania się. Więc w tym przypadku strategia wycofania się i strategia udawania, że nic się nie stało, będzie strategią taką, jaką możesz wyjść z tego niesprzyjającego wpływu tych kobiet. Może być, tak jak powiedziałam też, to kobieta jedna, która Cię, że tak powiem, gryzie od więcej niż jednej strony. Czyli ta kobieta na przykład i z nią pracujesz, i twoja kumpela. Czyli i w tym momencie ma niekorzystny wpływ, bo za dużo czasu z nią spędzasz i zaczynacie się kłócić na przykład. I masz poczucie, że już masz na przykład dosyć. Więc zamiast się kłócić, to po prostu, nie wiem, nie odbierz telefonu, nie odpisz, udaj, że jesteś zajęta, albo bądź zajęta. Albo na przykład jakaś, nie wiem, jakaś kochanka czyjaś, jakaś, wiesz, jakaś kochanka szefa zaczyna, nie wiem, personalnie do ciebie coś, nie wiem, gdzieś mieć jakieś wąty. Wtedy Spróbuj zastosować strategię, że nie macie, nie jesteś dostępna, nie masz czasu na porozmawianie. I tego typu strategie są najbardziej słuszne w tym wypadku. I ostatnia karta tego niesprzyjającego wpływu to jest właśnie ta karta mówi o stosowaniu siły. O stosowaniu siły wobec jakiejkolwiek sytuacji. Czyli stosowanie siły to jest na przykład wszczęcie dyskusji, która jest kontrowersyjna, która jest jakaś niesprzyjająca, niefajna. Albo wszczęcie jakiejś bójki, wiesz, fizycznej albo werbalnej, no nie? Albo na przykład powiedzenie komuś, co o nim sądzisz. Czasami warto przemilczeć i w Twoim przypadku, w przypadku teraz, kiedy tego oglądasz, czasami warto przemilczeć i niektóre sprawy się naprawdę rozwiązują same. Zobacz, że tu mamy niesprzyjający wpływ siłę, a tu w rozwiązaniu tego mamy odwróconą siłę, czyli czasami warto, wiesz, nastawić ten drugi policzek. Albo nie nastawiać drugiego policzka, ale się wycofać. Ktoś się zaczyna z tobą kłócić, możesz po prostu wyjść. I ani nie odpowiadać kłótniom, ani nie nastawiać drugiego policzka, tylko po prostu wycofać się z całej tej sytuacji i w ogóle mieć tę sytuację gdzieś i stwierdzić, słuchaj, ty się możesz kłócić, ale jak się nie masz z kim kłócić, to się nie możesz kłócić, więc ja nie będę się z tobą kłócić. Więc to jest strategia, którą należy podjąć. Więc niesprzyjający wpływ to jest stosowanie siły, to jest wymuszanie na rzeczywistości pewnych rzeczy. Czyli jeżeli ktoś nie chce się kontaktować, puść wolno. Okej. Jeżeli ktoś nie chce Ci mówić cześć, okej, niech nie mówi, niech se idzie w swoją stronę. Jeżeli ktoś nie chce Ci czegoś dać, czymś pomóc, okej. Jeżeli ktoś nie chce przyjechać, okej. Jeżeli ktoś się chce kłócić, to okej, niech się kłóci, ale niech się kłóci sam ze sobą. Jak ktoś chce coś od Ciebie, no to nie wiem, może spróbuję wziąć, ale Ty mu nie musisz tego dawać. Więc negatywny, niesprzyjająca energia wokół Ciebie to jest stosowanie siły wobec czegokolwiek i kogokolwiek aktualnie. Nie służy Ci. I to by było na tyle. Dzięki bardzo. Daj znać w komentarzach, które karty z Tobą rezonują. I to tyle. Dzięki. Pa, pa.